Spotkało kogoś z was nieszczęście? Niech się modli. Jest ktoś radośnie usposobiony? Niech śpiewa hymny. Choruje ktoś wśród was? Niech sprowadzi kapłanów Kościoła, by się modlili nad nim i namaścili go olejem w imię Pana. A modlitwa pełna wiary będzie dla chorego ratunkiem i Pan go podźwignie, a jeśli by popełnił grzechy, będą mu odpuszczone. Wyznawajcie zatem sobie nawzajem grzechy, módlcie się jeden za drugiego, abyście odzyskali zdrowie. Wielką moc posiada wytrwała modlitwa sprawiedliwego. Eliasz był człowiekiem podobnym do nas i modlił się usilnie, by deszcz nie padał, i nie padał deszcz na ziemię przez trzy lata i sześć miesięcy. I znów błagał, i niebiosa spuściły deszcz, a ziemia wydała swój plon. Bracia moi, jeśli ktokolwiek z was zszedł z drogi prawdy, a drugi go nawrócił, niech wie, że kto nawrócił grzesznika z jego błędnej drogi, wybawi duszę jego od śmierci i zakryje liczne grzechy. Widzimy dzisiaj to te słowa, które zawsze czytamy, kiedy udzielamy sakramentu namaszczenia chorych, można powiedzieć podstawy biblijne sakramentu namaszczenia chorych. Choruje ktoś wśród was, niech sprowadzi kapłanów Kościoła, by się modlili nad nim, namaścili go olejem w imię Pana. Myślę, że ten sakrament trzeba odświeżyć, trzeba o nim przypominać. Ten sakrament jest zapominany, chociaż jest niesamowicie potrzebny i pomocny ludziom chorym. Wiele osób choruje, chodzimy, szukamy różnych lekarzy, a tak mało zwracamy się do Pana Boga właśnie w tym sakramencie, sakramencie namaszczenia chorych. Choruje ktoś, ciężko choruje, szukamy lekarzy, szukamy klinik, szpitali, a często zapominamy o tym, żeby do chorego człowieka, ciężko chorego, wezwać kapłana, żeby udzielił namaszczenia chorych. Sakrament, o którym trzeba pamiętać i warto pamiętać, będzie nam lżej, będzie nam lżej chorować i będzie nam lżej umierać. Choć nie jest to sakrament dla umierających, jak często ludzie się boją, może już dzisiaj mniej, ale kiedyś bardziej bali się zapraszać kapłana, bo przecież jeszcze nie umieram. Nie, to nie jest dla umierających, to jest dla chorych w róż-, na różnych stadiach choroby. To jest sakrament pomocy, Bożej pomocy, Bożej łaski w cierpieniu. Ale chciałbym zwrócić uwagę w tym dzisiejszym czytaniu na coś innego. Spotkało kogoś z was nieszczęście? Niech się modli. Bardzo prosta rada. Niech się modli. Jest ktoś radośnie usposobiony? Niech śpiewa hymny, czyli niech się modli. Niech uwielbia Pana Boga. Choruje ktoś wśród was? Niech sprowadzi kapłanów, by się modlili nad nim. A modlitwa pełna wiary będzie dla chorego ratunkiem i Pan go podźwignie. Modlitwa pełna wiary. Wyznawajcie sobie nawzajem grzechy, módlcie się jeden za drugiego, byście odzyskali zdrowie. Wielką moc posiada wytrwała modlitwa sprawiedliwego. Wielką moc posiada wytrwała modlitwa.
Eliasz był człowiekiem podobnym do nas, modlił się usilnie, by deszcz nie padał i nie padał. I znów błagał i niebiosa spuściły deszcz. Ile tu słów o modlitwie? Modlitwie z wiarą, modlitwie wytrwałej, modlitwie jeden za drugiego. Wiele takich zachęt do modlitwy. Na koniec tego listu świętego Jakuba Apostoła, bardzo konkretnego listu, wiele różnych cennych rad i bardzo konkretnych rad Jakub daje. I na koniec tego listu w ostatnim rozdziale czytamy zachętę do modlitwy. Jeśli spotkało nieszczęście, trzeba się modlić. Jeśli jest wesoło, trzeba się modlić, uwielbiać Pana Boga. Jeśli ktoś choruje, trzeba się modlić. Modlitwa pełna wiary. Módlcie się jeden za drugiego. Wielką moc wy- posiada wytrwała modlitwa sprawiedliwego. Módlcie się, módlcie się, módlcie się. Przypomina mi to trochę, jak piętnaście lat temu przyjechałem do Rosji i zacząłem już tu posługiwać i były trudności z językiem, choć w szkole był język, ale w szkole, jak to w szkole, różnie się tego uczyło. A później już po jakiejś przerwie też po szkole dopiero przyjeżdżam tutaj i zaczynam się przypominać sobie, uczyć się języka rosyjskiego. I pamiętam takie wrażenie, takie myśli, zwłaszcza na spowiedzi, jak się ludzie spowiadali. Rozumiałem, co oni mówią, rozumiałem wszystkie te ich grzechy, ale bardzo trudno mi było coś powiedzieć, coś im doradzić. I pamiętam, że kiedy mówiłem im o modlitwie, zachęcałem do modlitwy, wtedy przychodziło to dużo łatwiej. Więc często zachęcałem ich do modlitwy, bo akurat ten temat jakoś, można powiedzieć, miałem opanowany, łatwiej mi się mówiło o modlitwie. I później tak sobie pomyślałem, wtedy, na samym początku, jak nie bardzo umiałem coś powiedzieć, to mówiłem to, co najważniejsze. Mówiłem o modlitwie. A kiedy już się nauczyłem języka, to zacząłem tutaj się mądrzyć. Mam nadzieję, że to nie tak, no ale takie mam wrażenie, że rzeczywiście wtedy mówiłem to, co jest najważniejsze. Może trzeba do tego wracać, żeby jeszcze więcej zachęcać do modlitwy. I tak jak dzisiaj Jakub mówi, spotkało was nieszczęście, trzeba się modlić. Jest radość, trzeba się modlić. I może czasem odbieramy taką zachętę do modlitwy jak takie, na co ksiądz może powiedzieć? No, no on się na niczym nie zna. To jak przychodzimy z jakimś problemem, co ksiądz może powiedzieć? Powiem, módl się. A może właśnie trzeba sobie uświadomić, że to jest najważniejsze. Że często my jesteśmy zupełnie bezradni wobec różnych problemów, chorób, nieszczęść. Jesteśmy zupełnie bezradni. Ale co nam robić, jeśli nie przyjść do Pana Boga? Jeśli na komu mamy ufać, jeśli nie Panu Bogu? Do kogo się zwracać, jeśli nie do Pana Boga? Może właśnie trzeba sobie uświadomić w każdej sytuacji, trudnej sytuacji, problemach, chorobach i też w radościach, że powinniśmy zwracać do Pana Boga. Powinniśmy modlić, uświadomić sobie siłę modlitwy. I też w tym temacie, jako odpowiedź na to słowo, jest nasz dzisiejszy psalm.
Posłuchajcie słów psalmu. Do Ciebie wołam, Panie, pospiesz mi z pomocą, usłysz mój głos, gdy wołam do Ciebie. Niech moja modlitwa wznosi się przed Tobą jak kadzidło, a podniesione moje ręce jak ofiara wieczorna. Postaw, Panie, straż przy moich ustach i wartę przy bramie warg moich. Do Ciebie bowiem, Panie, zwracam moje oczy, do Ciebie się uciekam, nie gub mojej duszy. Dzisiejsza Ewangelia. Przynosili Jezusowi dzieci, żeby się ich dotknął, lecz uczniowie szorstko zabraniali im tego. A Jezus, widząc to, oburzył się i rzekł do nich: pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie, nie przeszkadzajcie im, do takich bowiem należy Królestwo Boże. Zaprawdę powiadam wam, kto nie przyjmie Królestwa Bożego jak dziecko, ten nie wejdzie do niego. I biorąc je w objęcia, kładł na nie ręce i błogosławił je. Nie wiem, czy macie też takie wrażenie, ale ja nieraz tego doświadczyłem, że dzieci mnie zaskakiwały swoją wiarą, swoją pobożnością. Jak coś powiedziały, jak coś, jak się modliły, jak się zachowywały w kościele, to czasem aż byłem zadziwiony tym, jak takie małe dziecko, które jeszcze wydawałoby się nic nie rozumie, jak ono czuje Boga. Gdzieś byliśmy pięćset kilometrów stąd w Głubkińskim takim mieście i tam taka mała dziewczynka, a zresztą to cud, że ona się urodziła, ale jak się zaczęła msza święta, ona stanęła naprzeciw ołtarza, możecie zobaczyć to na fotografii. Stanęła naprzeciw ołtarza i modliła się całą mszę, patrząc, wpatrując się w ołtarz, wpatrując się w Najświętszy Sakrament. Można by pomyśleć, co ona tam rozumie z tego wszystkiego, ale to jest właśnie prosta wiara dzieci. I może właśnie trzeba by nam się uczyć od dzieci takiej prostej wiary, naśladować ich w tej prostej wierze. Może trzeba nam trochę poczuć się dzieckiem przed Panem Bogiem. Tu czasem przychodzą jacyś ludzie, którzy chodzą do nas do kościoła, może nie tak dawno, zadają jakieś takie bardzo pytania, takie, takie, takie bardzo mądre. I czasem próbujesz na nie odpowiadać, a oni jeszcze są niezadowoleni, bo trzeba jeszcze jakoś inaczej to odpowiedzieć. I czasem tak sobie myślę, tym ludziom potrzebna taka zwykła, prosta wiara, prosta wiara dziecka, dziecięca wiara. I może trzeba się nam uczyć od dzieci, że mamy przed Panem Bogiem być jak to dziecko. Nie wymądrzać się, nie czuć się jakimś wielką inteligencją, ale poczuć się dzieckiem przed Panem Bogiem. Kto nie przyjmie Królestwa Bożego jak dziecko, ten nie wejdzie do niego. Ale też inny temat, przyprowadzać dzieci do Pana Boga. Często dzieci właśnie jak są małe, czują Pana Boga, ciągną się, chcą przyjść do kościoła, chcą się modlić. A rodzice, dziś nie pójdziemy do kościoła, bo dzisiaj mamy dużo spraw, dziś się nie pomodlimy, bo dzisiaj jesteśmy bardzo zajęci. I często rodzice gaszą, gaszą w dzieciach tą prostą wiarę i później już próbują Już młodzież czy dorosłych swoich dzieci przyprowadza do kościoła, to już się mądrzą, ja jestem ateistą, jestem niewierzący, bo jak w dzieciństwie była żywa wiara, nie, nie było czasu, żeby tą wiarę podtrzymać, nie było entuzjazmu, nie było może wiary w rodzicach, żeby wiarę dziecka podtrzymać. Dlatego Jezus mówi, pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie, nie przeszkadzajcie im, do takich należy Królestwo Boże. I biorąc je w objęcia, kładł na nie ręce i błogosławił je. I was niech błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii, z Panem Bogiem.